Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej Solidarnej Polski. W konferencji prasowej uczestniczą Kamil Kaniuk oraz pan wiceminister rolnictwa Janusz Kowalski. Tematem konferencji prasowej będzie kwestia wiatraków. Wiatraków, które przez większość roku prądu nie produkują oraz tego, że wspieramy biogazownię. Panie ministrze.
Szanowni Państwo, jedna z najważniejszych debat ostatnich miesięcy, debat o cenach energii i cenach funkcjonowania gospodarki, która miałaby być oparta o niestabilne źródła produkcji energii elektrycznej, a więc o wiatraki. Ci politycy, szczególnie totalnej opozycji, którzy mówią, że inwestycje w wiatraki pozwolą obniżyć ceny energii elektrycznej, kłamią. Kłamią i jeszcze raz kłamią, ponieważ inwestycje w niestabilne źródła energii, wytwarzania prądu tylko przez 1/4 dni w roku, a więc wiatraki spowodują wręcz odwrotny efekt, spowodują podwyżki cen energii. Dlatego Solidarna Polska głosowała przeciwko propozycji liberalizacji zasady 10H. Osobiście ufam, że jeżeli ta ustawa w ogóle zostanie i trafi na biurko pana prezydenta, to pan prezydent Andrzej Duda w interesie polskiej wsi zawetuje tę ustawę, ponieważ ustawa z roku 2016, ustawa, która miała pewien konsensus społeczny, była ustawą dobrą. I dzisiaj, szanowni państwo, kiedy mówimy o odnawialnych źródłach energii, powinniśmy wspierać te stabilne źródła, które produkują przez 100% dni w roku energię elektryczną, a nawet i ciepło. Dlatego jako pełnomocnik rządu do spraw transformacji energetycznej obszarów wiejskich i sekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi przygotowałem specustawę o biogazowniach rolniczych, która ufam, że już w marcu trafi do Laski Marszałkowskiej i będzie procedowana w polskim Sejmie. I tutaj ufam, że będzie pełna zgoda ponadpolityczna, bo jest pytanie o to, czy chcemy, aby na obszarach wiejskich, na polskiej wsi, a odnawialne źródła energii powstają przede wszystkim na obszarach wiejskich, powstawały źródła stabilne, które będą gwarantowały tańszą energię i ciepło, czy źródła niestabilne. Nie możemy popełniać błędu niemieckiego. Niemcy zainwestowali miliardy euro w wiatraki na lądzie i co? I muszą dzisiaj wracać do węgla. Mają całkowicie zdestabilizowany system elektroenergetyczny. Warto pamiętać, że już dzisiaj zgodnie z obliczeniami aż 5,5 miliarda złotych Polacy płacą w swoich rachunkach za stabilizację systemu odnawialnych źródeł energii, bo trzeba zawsze pamiętać, że niestabilne źródło energii, jakim jest na przykład wiatrak, powoduje to, że przez ten okres, kiedy nie pracuje, nie produkuje energii elektrycznej, trzeba zapewnić, aby źródło konwencjonalne, węglowe czy gazowe tę energię produkowało. I koszty tej stabilizacji To jest najważniejszy argument za tym, że stawianie niestabilnych źródeł energii powoduje podwyżki cen energii. Jeżeli ustawa 10H zostanie zliberalizowana, to czekają nas inwestycje w nowe moce wiatrakowe, które mogą wynieść nawet 70 miliardów złotych i wszystkie te pieniądze zostaną przerzucone w taryfach na miliony Polaków. Ceny energii będą po prostu wyższe. My jesteśmy zwolennikami jako Solidarna Polska, jako partia, która broni w przeciwieństwie do Polskiego Stronnictwa Ludowego, które kiedyś było lobbystą rosyjskiego gazu, a dzisiaj jest lobbystą niemieckich wiatraków. My jesteśmy za interesami polskich rolników, o polskich rolników. Spotykam się z rolnikami. Dzisiaj będę się między innymi w powiecie nyskim, w powiecie kluczborskim spotykał z rolnikami właśnie po to, żeby szukać dobrych rozwiązań, a rolnicy mówią jedno, tak dla biogazowni, a jeżeli chodzi o wiatraki, wiatraki jednak powodują to, że transformacja energetyczna napisana w Brukseli, napisana przez Angelę Merkel i Władimira Putina, oparta o wiatraki, które są zasilane źródłem konwencjonalnym gazowym i stabilizowane. Ta transformacja energetyczna w tym modelu, który już zbankrutował ze względu na drugą część inwazji Rosji na Ukrainę, jest transformacją, która jest korzystna wyłącznie dla deweloperów farm wiatrowych i farm fotowoltaicznych, a nie dla milionów Polaków. Jeżeli chcemy wysokie ceny energii, jeżeli chcemy wysokie koszty transformacji energetycznej, to tak, popełniajmy błąd niemiecki i stawiajmy wiatraki. My jako Solidarna Polska i pan minister Zbigniew Ziobro mówi zdecydowane nie, jesteśmy zwolennikami chociażby biogazowni rolniczych, jesteśmy zwolennikami tego, żeby transformacja energetyczna była korzystna dla milionów Polaków, jesteśmy zwolennikami, aby tak zwany local content, czyli te pieniądze, które są przeznaczane na inwestycje w odnawialne źródła energii, zostawały prawie w 100%, najlepiej w 100% w polskiej gospodarce. I jeżeli będziemy inwestować chociażby w biogazownię i ci rolnicy, którzy mają hodowlę trzody chlewnej, czy na przykład krów mlecznych, mogą postawić biogazownię, która będzie przez 100 dni produkowała, przepraszam, przez 100% dni produkowała energię elektryczną, to to jest dobre rozwiązanie. A dzisiaj trzeba pamiętać, że z 1 euro zainwestowanego w wiatraki 60 do 80 centów z tego 1 euro trafi do zagranicznych firm. Po prostu zostanie wyprowadzonych z Polski do firm duńskich, do firm niemieckich. Dlatego to lobby wiatrowe jest tak ofensywne, tak agresywne, nawet uruchamia tą zmanipulowaną młodzież, te biedne dzieci, które stoją pod Sejmem. Nie mam żadnej wątpliwości, że przecież z własnych kosztów nie sfinansowali sobie tych wszystkich instalacji eventowych i komunikacji. Nagle pokazują tą młodzież, która mówi tak dla wiatraków. No to jest lobby wiatrakowe, które w mojej ocenie doprowadzi do gigantycznych podwyżek cen energii. Na całym świecie, szczególnie w Europie, która ma określone regulacje prawne dotyczące unijnego rynku energetycznego, stawianie na wiatraki to jest stawianie na niestabilne źródła energii, na drogą energię elektryczną, na drożyznę, a my nie chcemy tej drożyzny, dlatego tak dla biogazowni rolniczych, nie dla wiatraków. Ufam, że pan prezydent Andrzej Duda zawetuje ustawę liberalizującą 10H, chociaż chcę jasno powiedzieć, że dobrze się stało, że została przyjęta poprawka Prawa i Sprawiedliwości o zwiększeniu odległości z 500 do 700 metrów lokalizacji wiatraków od zabudowy mieszkalnej. Sam zgłaszałem w imieniu 20 posłów poprawkę, która mówiła o 1000 metrów, ale od wszelkiej zabudowy, nie tylko od zabudowy mieszkalnej, bo proszę też pamiętać, że za czasów PO-PSL jeszcze 10 lat temu finansowano badania między innymi przez wojewódzkie fundusze ochrony środowiska, które dowodziły, to za czasów PO-PSL, za czasów Donalda Tuska, były przeprowadzone badania naukowe, które dowodziły, że lokalizacja wiatraków blisko gospodarstw rolnych, blisko gospodarstw domowych szkodzi i zdrowiu ludzi, i zdrowiu zwierząt. Zwiększa koszty produkcji żywności, powoduje uderzenie negatywne w ekosystemy i dzisiaj politycy PO-PSL nie chcą pamiętać o tych badaniach, które za ich czasów były finansowane. W sprawie transformacji energetycznej powinien panować pełen w mojej ocenie konsensus polityczny. Była zgoda wszystkich polityków za inwestycjami w wiatraki na morzu. Tutaj wszyscy politycy podnieśli swoje dłonie, głosując w Sejmie za specjalnymi ustawami w tym zakresie. Ale jeżeli chodzi o wiatraki na lądzie, wiatraki destabilizują system, powodują to, że ryzyko blackoutu zwiększa się, ponieważ pamiętajmy o tym, że większa ilość niestabilnych źródeł energii, które mają być przyłączane do systemu, który przecież jest rozbudowywany nie na koszt tak zwanych inwestorów w farmy wiatrowe, tylko na koszt milionów Polaków, powoduje większe ryzyko blackoutu, bo wtedy, kiedy wieje, kiedy świeci słońce w takim wymiarze, że mamy upał przez wiele dni, a mamy bardzo dużo instalacji fotowoltaicznych, to oczywiście ryzyko blackoutu jest większe, bo sieć elektroenergetyczna może nie wytrzymać ilości produkowanej energii, której nie może przyjąć do systemu właśnie z niestabilnych źródeł, a wtedy również jednostki węglowe ulegają awarii, ponieważ trzeba je wyłączać właśnie z uwagi na warunki atmosferycznej produkcji z niestabilnych źródeł bardzo drogiej energii elektrycznej. I proszę też pamiętać o tym, że dzisiaj, kiedy powstaną wiatraki, to jest to doskonały interes dla inwestorów w te farmy wiatrakowe, bo kiedy wiatrak będzie produkował energię, która nie może być przyjęta do systemu, czyli nie będziemy mogli jej wykorzystać, to będziemy musieli takiej firmie płacić 600 zł za jedną megawattogodzinę za to, że po prostu nie jest w stanie polski system elektroenergetyczny odebrać tej energii. Innymi słowy, tak dla stabilnych OZE, a więc dla biogazowni, w tej sprawie będziemy apelować o pewien konsensus polityczny, nie dla niestabilnych wiatraków drogich i proszę, żeby wszyscy odrzucali te wszystkie kłamstwa polityków PO, PSL i szczególnie polityków Lewicy, którzy mówią nieprawdę o taniej energii. Energia z wiatraków ze względu właśnie na koszty stabilizacji całego systemu elektroenergetycznego jest po prostu najdroższą energią produkowaną. Najtańszą jest energia produkowana z węgla, sztucznie opodatkowana przez Unię Europejską. 33 miliardy złotych Polska straciła tylko w roku 2022 roku na unijnym systemie handlu emisjami. W naszych rachunkach, w rachunkach milionów Polaków płacimy za tą drożyznę unijną. Jeżeli ktokolwiek chce obniżyć ceny energii, to trzeba z Polski zdjąć unijny system handlu emisjami. 33 miliardy złotych, a więc równowartość składki członkowskiej do Unii Europejskiej Polska straciła w zeszłym roku ze względu na unijny haracz nakładany na polskie ciepło i polską energię elektryczną. Niższe ceny energii to zdjęcie unijnego haraczu, a nie powodowanie, że będziemy stawiać niemieckie wiatraki, które w sposób niestabilny będą produkować energię, która będzie rozwalała polski system elektroenergetyczny. Warto, żeby w sprawach wiatraków wypowiadali się przede wszystkim eksperci, przede wszystkim przedstawiciele polskich sieci elektroenergetycznych, a nie politycy, a nie lobbyści, a nie dzieci, które udają aktywistów klimatycznych. To jest po prostu żenujące, kiedy widzę w tych wszystkich TVN-ach jakieś dzieci, które udają ekspertów od wiatraków, a nie mają zielonego pojęcia, jak chodzi, jak pracuje system elektroenergetyczny. No jeżeli chcemy sobie te takie Grety Thunberg i jakichś młokosów traktować za poważnych ekspertów w sprawach naprawdę poważnych, no to daleko z taką debatą, z taką jakością debaty nie zajdziemy. Słuchajmy ekspertów, słuchajmy profesorów, słuchajmy tych, którzy się znają na systemie elektroenergetycznym, nie słuchajmy lobbystów i wymyślanych tak zwanych aktywistów klimatycznych, którzy nie mają zielonego pojęcia, o czym mówią. Tak dla biogazowni rolniczych, nie dla wiatraków na lądzie. Dziękuję uprzejmie.